Na skrzyżowaniu ulic Piastowskiej, 3 Maja i Warszawskiej w rejonie dworca PKP zostanie zamontowany fotoradar, a właściwie specjalne urządzenie rejestrujące kierowców przejeżdżających przez skrzyżowanie na czerwonym świetle. To newralgiczne miejsce, gdzie policyjne akcje z wykorzystaniem busa wyposażonego w zestawy kamer zwykle skutkowały mandatami wystawionymi kierowcom za takie wykroczenia. Miejski Zarząd Dróg otrzymał już w tej sprawie zgodę Głównego Inspektora Transportu Drogowego. Testowaniem urządzenia zajmie się Straż Miejska. Testy potrwają 2 do 3 miesięcy, ale w czasie ich trwania będą już nakładane mandaty. Czy montaż fotoradaru w tym miejscu to dobry pomysł? Zapytaliśmy bielskich taksówkarzy, którzy oczekując na pasażerów na postoju przed dworcem PKP nieraz byli świadkami, jak szaleni kierowcy pokonywali skrzyżowanie na czerwonym świetle.
To jak pan mówi, że tylko ma wyławiać tych piratów drogowych, to ewidentnie na darmo by postawiony z pewnością nie był.
Bardzo dobre.
Często się to zdarza? Zaobserwował pan takie sytuacje tu?
Wie pan co, to nie ma znaczenia, czy często. Ktoś, kto jedzie na czerwonym świetle, to jest morderca, tak? Więc samo zna się, już wszystko wiadomo.
Masa kierowców właśnie widzi to światło, ale mówi, jeszcze mi się uda, nie? No a wlatuje niestety na czerwonym. No policja dosyć wyłapuje tych, no ale ile policjantów by trzeba było mieć, żeby to wyłapać rzeczywiście, nie?
No musieliby stać pewnie non-stop, a tak to będzie fotoradar stał. A i tu pana zdaniem on będzie skuteczny, tak? Sprawi, że będzie troszkę tutaj bezpiecznie, jak pan uważa?
100% będzie lepiej, 100%. Bo jak raz przyjdzie komuś zapłacić, drugi raz to będzie wiedział, że trzeba trochę zwolnić w mieście, nie?
Dobry pomysł, czas najwyższy.
Dużo jest takich przypadków tutaj?
No ja tu stoję często, to ja widzę, co się tu dzieje. No to jest okropna rzecz. Nikt się nie przejmuje tym, że to jest skrzyżowanie niebezpieczne, tylko cisną ile się da.
Czyli dużo przejeżdża na czerwonym świetle kierowców?
No to często stoi policja, którzy wyłapują zaraz tych, którzy przejeżdżają.
Czyli myśli pan, że taki fotoradar by to tutaj troszkę uspokoił?
Tak, czas najwyższy, czas najwyższy.
Ludzie mają prawo jazdy, mają samochody i nic więcej. Czerwone światło, stop. To są rzeczy, które albo może się uda, nie? To jest na tej zasadzie.
A jak się nie uda, no to skutki są tragiczne.
No, jak jest wypadek, to jest tragicznie, ale kara, mandat
Może to poskromić.
1 na 1000, to jest 1 na 1000, a jak będzie fotoradar, to będzie wyłapywać wszystkich, prawda?
I już nikt wtedy się nie prześlizgnie.
No to chodzi właśnie.
Czyli dobry pomysł pana zdaniem.
Pewnie, że tak. Jak jest coś dla bezpieczeństwa ogółu, jest to zawsze dobry pomysł.
Czyli tu akurat taki fotoradar by pana zdaniem spełnił swoją rolę.
No pewnie, że tak.
W rejonie skrzyżowania została już zamontowana pętla indukcyjna, są też wylane fundamenty pod montaż masztu, na którym znajdzie się urządzenie. Karani będą tylko kierowcy wjeżdżający na czerwonym świetle, za co grozi mandat od 300 do 500 zł.